Mąż odjechał beze mnie ze stacji. W jednej chwili, w tej krótkiej chwili, kiedy obróciłam się, żeby kupić kawę z automatu, jego pociąg odjechał, a z nim całe moje dotychczasowe życie. Nie wiedział, że zostawił mnie nie tylko samą, z bagażem i niedowierzaniem na peronie, ale również z czymś znacznie cięższym, z jego testamentem. Dokumentem, który miałam odkryć dopiero po kilku godzinach i który zmienił moje życie raz na zawsze. Zanim opowiem ci, co się wydarzyło naprawdę, proszę cię o jedno, zasubskrybuj ten kanał. To nie jest zwykła historia o zdradzie czy pomyłce. To opowieść o tym, jak jedno zdarzenie może odkryć warstwy prawdy, które były ukryte przez całe lata. Obiecuję ci, że do końca tego filmu zrozumiesz, dlaczego czasem los działa za nas, nawet jeśli w pierwszym momencie wydaje się, że wszystko się zawaliło. Ta historia cię wciągnie. A może znajdziesz w niej cząstkę siebie. Zaczęło się zwyczajnie. Mieliśmy jechać do Krakowa na weekend. Nic wyjątkowego, od szybki wypad, żeby wyrwać się z codzienności, odpocząć od pracy, od zgiełku miasta. Byliśmy małżeństwem od 7 lat. Nie idealnym, ale stabilnym. Tak mi się wtedy wydawało. On, Marek, był inżynierem, człowiekiem pragmatycznym, konkretnym, raczej powściągliwym w uczuciach, ale czułym w gestach, kiedy nikt nie patrzył. Ja, Aneta, nauczycielka języka polskiego, zawsze z książką w torebce i marzeniem, żeby pewnego dnia napisać własną. Na dworcu byliśmy wcześnie. Pociąg stał już na peronie, ale mieliśmy jeszcze 20 minut. Powiedziałam, że skoczę po coś do picia, on skinął głową i odszedł w stronę wagonu. To była chwila. Kolejka nie była długa, ale automat się zaciął. Gdy wróciłam, zobaczyłam, jak drzwi się zamykają. Krzyknęłam. Biegłam. Machając rękami, próbowałam zwrócić uwagę kogokolwiek. Ale pociąg odjechał. Z moim mężem. I z moją rzeczywistością. Pierwsze, co zrobiłam, to wyjęłam telefon. Dzwoniłam. Bez odpowiedzi. Jeszcze raz. I znowu. Cisza. Wysłałam wiadomość. Wysiadnij na następnej stacji. Czekam. Nic. Miałam nadzieję, że to nieporozumienie. Że coś się pomyliło. Że zaraz oddzwoni. Że wróci. Że się śmieje. Że wysiądzie i przybiegnie. Ale mijały minuty, a potem godziny. Zadzwoniłam do jego siostry. Nie rozmawialiśmy od tygodnia, powiedziała chłodno. Pomyślałam, że może się pokłócili. Ale nie pytałam. Czułam, że coś jest nie tak. Nie wiedziałam jeszcze co. Wróciłam do domu sama. Taksówka. Milczący kierowca. Mój bagaż, ten fizyczny i ten emocjonalny, coraz cięższy. W mieszkaniu było cicho. Za cicho. Na stole list. Zaadresowany do mnie. Jego charakter pisma. Rozpoznałabym go wszędzie.
Ręce mi się trzęsły. Otworzyłam kopertę. W środku nie list miłosny. Nie przeprosiny. Nie wyjaśnienia. Testament. Przeczytałam pierwsze zdanie i aż usiadłam. Jeśli to czytasz, Enetou, to znaczy, że nie potrafiłem inaczej odejść. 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 Co to znaczy? Dlaczego? Jak długo planował? Przewracałam kartki z rosnącym przerażeniem. Opisał wszystko. Każdy szczegół. Że wie, że już mnie nie kocha. Że przez ostatnie 2 lata był z inną kobietą. Że czuł się winny, ale nie miał odwagi powiedzieć tego w twarz. Że wszystko zostawia mi mieszkanie, samochód, konta. Że zasługuje na nowe życie. Że on odchodzi, bo chce zacząć od nowa. Z kimś innym. I że ten testament to jego forma pożegnania. Nie płakałam. Jeszcze nie. Siedziałam w ciszy, wpatrzona w słowa, które brzmiały jak obcy język. A jednak były moje. Były o mnie. I były prawdziwe. Wstałam. Przeszłam się po mieszkaniu. Dotykałam rzeczy, jakby miały dać mi odpowiedź. Nasze zdjęcia jeszcze niedawno wywoływane i wieszane na ścianach. Jego buty przy drzwiach. Perfumy w łazience. I wtedy do mnie dotarło, on nie wróci. On już odszedł. Nie ze stacji. Z mojego życia. Nie spałam całą noc. Przewracałam się w łóżku, czytając jego słowa w kółko. Każde zdanie było jak cios. A jednak coś zaczęło się zmieniać. W tej pustce, w tej ciszy, w tej rozpaczy coś zaczęło dojrzewać. Rano zadzwonił mój telefon. Numer nieznany. Odebrałam. Dzień dobry, pani Enetou. Tu notariusz Paweł Szymański. Pani mąż zostawił instrukcję, by się z panią skontaktować w dniu dzisiejszym, nie mogłam uwierzyć. Kolejna niespodzianka. Pojechałam do kancelarii. Czekała na mnie teczka dokumentów. I pendrive. Usiadłam. Włączyliśmy nagranie. Marek siedział przy biurku. Zmęczony. W jego oczach było coś, czego nie znałam. Mówił, jeśli tego słuchasz, to znaczy, że naprawdę nie miałem odwagi. Nie chcę cię skrzywdzić, Enetou. Ale muszę powiedzieć ci coś więcej. Nie chodzi tylko o to, że cię zostawiam. Jest jeszcze coś, coś, czego nigdy ci nie powiedziałem. Nie powiedziałem ci prawdy o mojej rodzinie. O moim ojcu. O pieniądzach. Wiem, że to może brzmieć jak szaleństwo, ale musisz wiedzieć. Po mojej śmierci, jeśli do niej dojdzie, wszystko przechodzi na ciebie. Ale nie tylko to, co dobre.
Także to, co niewypowiedziane. W tamtej chwili poczułam, jak skóra na karku mi cierpnie. Nie chodziło już tylko o zdradę. Coś więcej kryło się w słowach Marka. Coś, co wykraczało poza miłość i rozstanie. Mój ojciec prowadził podwójne życie. Gdy umarł, zostawił mi klucz. Tylko jeden klucz, bez adresu, bez wyjaśnień. Dopiero po latach zrozumiałem, że ten klucz otwiera skrytkę w banku w Pradze. Znalazłem tam dokumenty. Wiele dokumentów. I dużo gotówki. Nielegalnej. Nie potrafiłem tego zgłosić. Bałem się. Przez ostatnie 2 lata próbowałem dowiedzieć się, skąd te pieniądze. I wtedy poznałem Karolinę. Karolina. Kobieta, która odebrała mi męża. A teraz także moją przeszłość. Ona pomogła mi to wszystko rozplątać. Pracowała w ambasadzie. Miała dostęp do akt, których nigdy nie powinienem był widzieć. Dowiedzieliśmy się, że mój ojciec pracował dla służb. Miał układy, których nie rozumiałem. A te pieniądze były formą zabezpieczenia. Dla mnie. Dla ciebie. Ale i dla kogoś innego. Spojrzałam na notariusza. Siedział nieruchomo, jakby znał dalszy ciąg. Musisz wiedzieć, Aneto, że zostawiłem ci coś więcej niż testament. W tej teczce są nazwiska. Kopie dokumentów. Transakcje, które sięgają lat 80. Jeśli zdecydujesz się to otworzyć, może być niebezpiecznie. Ale jeśli nie, prawda przepadnie. A z nią nasze małżeństwo. Bo ono też było częścią tego wszystkiego. Zamilkł. Obraz zgasł. Zostałam sama z ciszą, z teczką i setkami pytań. Notariusz powiedział tylko jedno zdanie. Wszystko, co było jego, jest teraz pani. Wyszłam z kancelarii z głową pełną wątpliwości. Jechałam tramwajem bez celu, trzymając teczkę jak relikwię. Po powrocie do domu nie miałam odwagi, by ją otworzyć. Włożyłam ją do szafy i postanowiłam przespać się z tym. Ale sen nie przyszedł. Tylko wspomnienia. Zaczęłam analizować ostatnie 2 lata. Drobne zmiany w jego zachowaniu. Wieczorne wyjścia. Nocne rozmowy przez telefon w kuchni. Twierdzenia, że to klient z Niemiec. Częste delegacje. I to, że coraz częściej bywał milczący. Smutny. Jakby nosił w sobie ciężar, którego nie umiał z siebie zrzucić. Następnego dnia zadzwoniłam do jednej z jego koleżanek z pracy, Hanny. Były blisko, ale nigdy nie miałam powodu, by być zazdrosna. Teraz miałam powód, by być podejrzliwa. Hanna, muszę cię zapytać, czy Marek mówił ci coś dziwnego przed wyjazdem? Zapadła cisza. Aneta, ja nie wiem, czy powinnam, proszę. On zostawił mnie. I zostawił coś jeszcze. Potrzebuję zrozumieć. On bał się o ciebie. Zamarłam. O mnie, mówił, że jeśli coś mu się stanie, to wszystko spadnie na ciebie.
I że to będzie ciężar. Ale też, że zasługujesz na prawdę. Próbował się z tego wycofać. Naprawdę próbował. Ale było za późno. Za późno na co? Na odejście z tego, w co się wplątał. I Karolina, ona nie była tylko jego kochanką. Kim była? Wywiad. Prawdopodobnie. Ale nigdy nie powiedział mi tego wprost. Mówił tylko, że to niezależna konsultantka. Ale widziałam jej dokumenty. Miały inne nazwisko. Inne zdjęcie. Wtedy zrozumiałam. Marek nie odszedł dla miłości. Odszedł dla ochrony. Może chciał chronić mnie. Może chciał chronić siebie. Może chciał zniknąć. Otworzyłam teczkę. Dokument po dokumencie. Nazwiska, firmy, konta bankowe, zdjęcia z satelity. Zdjęcia ludzi. I jedno zdjęcie, które sprawiło, że świat przestał się kręcić. Moje zdjęcie. Zrobione z ukrycia, kiedy wracałam z pracy. Z tyłu data. 3 tygodnie przed wyjazdem do Krakowa. Byłam śledzona. Zadzwoniłam na policję. Nie wiedzieli, co z tym zrobić. Nie mamy podstaw, usłyszałam. Zgłosiłam się do prawnika. On również rozłożył ręce. Jeśli mąż nie żyje, nie możemy niczego zakładać. A jeśli żyje, nie popełnił przestępstwa. Zostałam sama. Postanowiłam pojechać do Pragi. Tam wszystko się zaczęło. Tam był bank. Skrytka. I być może ktoś, kto znał Marka. Wzięłam urlop. Spakowałam tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Te same, które miałam ze sobą na peronie, kiedy mnie zostawił. W Pradze odnalazłam bank. Pokazałam klucz. Pokazano mi kolejną skrytkę. W środku list. Pisany ręcznie. Tym samym charakterem pisma, co testament. Jeśli dotarłaś aż tu, Enetou, to znaczy, że naprawdę chcesz znać prawdę. Ale pamiętaj, nie ma powrotu. W tej kopercie jest adres. Jeśli tam pójdziesz, wszystko się zacznie od nowa. I nie wiem, czy będziesz tego żałować, czy dziękować. Nie wahałam się. Adres prowadził do starej kamienicy na obrzeżach miasta. Weszłam po schodach. Drzwi były otwarte. W środku kobieta. Siedziała przy stole. Piła herbatę. Miała około 40 lat. Elegancka. Spokojna. Spojrzała na mnie i powiedziała tylko: wiedziałam, że przyjedziesz. Wiedziałam, że przyjedziesz, powtórzyła kobieta, jakby znała mnie od lat. Marek mówił, że jesteś odważna. Że nie zatrzymasz się, dopóki nie dowiesz się prawdy. Miał rację. Stałam w drzwiach jak zahipnotyzowana. Moje serce waliło jak młotem.
Wszystko we mnie krzyczało, uciekaj. Ale nie mogłam. Coś silniejszego niż strach pchało mnie do środka. Wejdź. Nie mamy wiele czasu, dodała, jakby to, co miało się wydarzyć, było już zaplanowane. Weszłam. Mieszkanie było skromne, lecz czyste. Na ścianach wisiały stare fotografie, większość czarno-białych. Na jednej rozpoznałam Marka, może 10-letniego, z mężczyzną, który musiał być jego ojcem. Kobieta zauważyła moje spojrzenie. Tak, to oni. Mój ojciec i jego ojciec pracowali razem. Wtedy wszystko się zaczęło. Kim jesteś? A nazywam się Elżbieta. Dla twojego męża byłam tym, kim on chciał, żebym była. Doradcą. Tłumaczką. Cieniem. Ale nie kochanką, jeśli to chcesz wiedzieć. Usiadłam powoli naprzeciw niej. Nie wiedziałam, co myśleć. Dlaczego to wszystko? Dlaczego on odszedł? Dlaczego mnie w to wciągnął, bo już byłaś w to wciągnięta? Od dawna. Nawet jeśli nie wiedziałaś. Zamilkła na chwilę, jakby zbierała myśli. Marek dowiedział się, że jego ojciec przez lata współpracował z organizacją, która istniała równolegle do oficjalnych struktur państwowych. Rodzaj cienia służb specjalnych. Gdy system się zmieniał, oni nie zniknęli. Po prostu się przekształcili. Przeszli do świata biznesu, bankowości, nowych technologii. Ale nie wszyscy. Niektórzy wciąż działają z ukrycia. Twój mąż trafił na dane, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. I dlatego zostawił mnie, nie. Zostawił cię, bo był pewien, że jeśli z nim zostaniesz, umrzesz. Mówiąc ci wszystko, wystawił cię na niebezpieczeństwo. Ale w milczeniu skazał cię na nieświadomość. Wybrał półprawdę. I zapłacił za to. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu. W głowie miałam tysiące pytań. On żyje? Nie wiem. Prawdopodobnie nie. Ale jeśli tak, to zrobił wszystko, żeby zniknąć. Nawet dla nas jest nieuchwytny. A wierz mi, jeśli my nie możemy go znaleźć, nikt nie może. Co mam zrobić z dokumentami? Przede wszystkim schować. Nie próbuj ich upubliczniać. Nie kontaktuj się z mediami. Nie ufaj nikomu. Nawet tym, którzy wydają się ci bliscy. Ta sieć ma długie ręce i jeszcze dłuższą pamięć. Dlaczego mi pomagasz? Spojrzała na mnie długo i bez słowa podała mi kopertę. W środku znajdowało się zdjęcie kobiety. Mojej matki. To niemożliwe, wyszeptałam. To właśnie ci miał powiedzieć. Ale nie zdążył. Twoja matka była jedną z nas. Jedną z pierwszych, które zniknęły z systemu. Twoje pochodzenie nie jest przypadkowe. Twój związek z Markiem również nie. Los, jeśli w coś takiego wierzysz, miał plan. Złapałam się za głowę. Wszystko, co znałam, właśnie się rozsypywało. Moje życie okazało się scenariuszem, którego nigdy nie pisałam. Musisz wracać. I udawać, że nic się nie wydarzyło.
A jeśli ktoś zapyta o Marka, powiedz, że zginął w wypadku. Masz jego testament. Masz nagranie. Masz powód. A jeśli wróci, wtedy będziesz gotowa. Bo to dopiero początek. Wróciłam do Polski w milczeniu. W samolocie nie mogłam zasnąć. Cała moja rzeczywistość zmieniła się w grę o wysoką stawkę. Nie wiedziałam już, co jest prawdą, a co mistyfikacją. Pierwszą osobą, która zadzwoniła do mnie po powrocie, był detektyw, którego wynajęłam kilka dni po zniknięciu Marka. Pani Enetou, mamy coś. Marek był widziany w Berlinie. Zaledwie 4 dni temu. Zamarłam. I ma pani zdjęcia? Tak. Ale jest coś jeszcze. Spotkał się z kimś. Z kobietą. Tą samą, którą pani wcześniej opisywała. Karolina. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Co robimy, to pani decyzja. Może pani kazać śledzić ich dalej. Albo odpuścić. Nie odpowiedziałam od razu. Położyłam się na łóżku, patrząc w sufit. Miałam w ręku dwa światy, ten, który znałam, i ten, który dopiero się odsłaniał. Byłam kobietą zdradzoną, a może ocaloną. Byłam wdową, a może tylko pionkiem. Zdecydowałam się na jedno. Pojechać do Berlina. Dotarłam tam wieczorem. Detektyw podał mi adres hotelu, w którym rzekomo się zatrzymali. Czekałam na korytarzu godzinę, dwie. Aż w końcu zobaczyłam go. Marka. Wychodził z pokoju. Sam. Bez Karoliny. Miał krótsze włosy. W innym kolorze. Inne ubrania. Ale to był on. Zatrzymałam się. Chciałam do niego pobiec. Zawołać. Krzyknąć. Ale coś mnie zatrzymało. Nie odwrócił się. Przeszedł obok mnie jak obcy człowiek. I wtedy zrozumiałam, on wybrał. Świadomie. Nie był ofiarą. Był graczem. A ja częścią jego planu. Wróciłam do hotelu. I po raz pierwszy poczułam ulgę. Bo wreszcie wiedziałam. Prawda była jak cięcie nożem, ale przynosiła katharsis. Zamknęłam dokumenty w sejfie bankowym. Zerwałam kontakt z detektywem. Przeprowadziłam się. Zmieniłam numer. Zaczęłam od nowa. I tylko czasem, późnym wieczorem, nachodziła mnie myśl, czy Marek jeszcze mnie obserwuje? Czy wie, gdzie jestem? Czy czuwa z daleka, ale już się nie bałam. Mijały tygodnie. Potem miesiące. Uczyłam się żyć na nowo, bez Marka, bez przeszłości, która jak cień śledziła każdy mój ruch. Miasto, do którego się przeprowadziłam, było spokojne, bez historii. Wynajęłam małe mieszkanie nad księgarnią, w której podjęłam pracę. Nikt mnie tu nie znał. I nikt nie zadawał pytań. Początkowo bałam się każdego dźwięku. Telefonu. Obcego samochodu zaparkowanego za długo pod domem. Listu bez nadawcy.
Ale z czasem strach przestał być ogniem, zamienił się w popiół. Życie odzyskiwało kolory. Nie takie jak kiedyś, inne. Może mniej intensywne, ale bardziej prawdziwe. Pewnego dnia w księgarni pojawił się starszy mężczyzna. Kupił książkę o historii Polski i zapytał mnie, czy wierzę w przypadki. Spojrzałam na niego zdziwiona. Wszystko, co ważne, dzieje się w ciszy, powiedział, płacąc za książkę. Tylko nieliczni potrafią ją usłyszeć. Wyszedł, zostawiając mnie z myślą, że może wiedział więcej, niż mówił. Ale nie wrócił. To wtedy postanowiłam coś zmienić. Wyciągnęłam z sejfu pendrive Marka i zaczęłam porządkować dokumenty. Przez wiele nocy siedziałam przy biurku, analizując wszystko, co zostawił. W końcu zrozumiałam, że to, co miało mnie zniszczyć, może mnie wzmocnić. Znalazłam organizację prawniczą zajmującą się ochroną sygnalistów. Zgłosiłam się anonimowo. Przekazałam część danych, nie ujawniając źródła. To, co zrobią z tą wiedzą, nie było już moją sprawą. Ja zrobiłam swoje. Zaczęłam pisać. Najpierw dziennik. Potem powieść. O kobiecie, która została sama na peronie, z testamentem w ręku i przeszłością cięższą niż walizki. Pisanie stało się terapią. Ucieczką. I prawdą, którą mogłam przekazać bez konsekwencji. Minął rok. Książka ukazała się pod pseudonimem. Odniosła sukces. Ludzie pisali do mnie, nie wiedząc, że piszą do kobiety, która żyła tą historią naprawdę. Dziękowali za odwagę, za szczerość, za siłę. I wtedy otrzymałam list. Prawdziwy, papierowy. Bez nadawcy. W środku jedno zdanie, napisane znajomym charakterem pisma. Zawsze wiedziałem, że odnajdziesz siebie. Nic więcej. Żadnych podpisów. Żadnych wyjaśnień. Ale nie potrzebowałam ich. Nie próbowałam go szukać. Nie czułam już takiej potrzeby. On podjął decyzję. Ja też. Nasze drogi rozeszły się, ale to, co się wydarzyło, uczyniło mnie kimś innym. Silniejszym. Uważniejszym. I paradoksalnie wolnym. Zaczęłam uczyć się tańca. Zapisałam się na kurs ceramiki. Znów zaczęłam rozmawiać z ludźmi, nie szukając w ich oczach kłamstwa. Pozwoliłam sobie na nową codzienność. Bez ukrywania się. Bez lęku. Niektórzy mówią, że zranione serce nigdy się nie goi. Że pewne rany zostają na zawsze. Może mają rację. Ale ja wiem jedno, z niektórych ran wyrastają skrzydła. Trzeba tylko dać sobie czas. Dziś mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem. Nie jestem już kobietą, którą zostawiono na peronie. Nie jestem żoną zdrajcy. Nie jestem ofiarą systemu. Jestem kobietą, która przeszła przez piekło i wróciła z niego z własnym ogniem.
I jeśli mogę dać ci coś, jeśli dotarłeś do końca tej historii, niech to będzie to. Nigdy nie pozwól, by ból zdefiniował, kim jesteś. Zamknij przeszłość w sejfie prawdziwym albo symbolicznym i zostaw tam wszystko, co ci nie służy. Weź tylko to, co cię wzmocniło. Idź dalej. Zasługujesz na to. I jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw swój komentarz. Może byłaś w podobnym miejscu. Może nadal tam jesteś. A może znasz kogoś, kto potrzebuje tych słów. Udostępnij ten film. Niech dotrze do tych, którzy potrzebują siły, zanim sami ją odnajdą. I nie zapomnij zasubskrybować kanału. Bo to dopiero początek. Nowe historie nadchodzą. A każda z nich może być tą, która zmieni wszystko.